Hola! Podczas dzisiejszej lekcji omówimy czasownik estar. Podobnie jak czasownik ser oraz haber, oznacza on w języku polskim to samo, czyli być. W dniu dzisiejszym przyjrzymy się z bliska czasownikowi estar. Sprawdzimy na podstawie dziesięciu przykładów, jak i kiedy go poprawnie stosować. Nazywam się Elisa Peña. Jestem rodowitą Hiszpanką i od ponad dziesięciu lat uczę Polaków języka hiszpańskiego. Na tym kanale dzielę się moją wiedzą na temat języka, ciekawostek oraz hiszpańskiej kultury. Dlatego jeśli chcecie uczyć się hiszpańskiego ze mną, zachęcam Was gorąco do subskrybowania mojego kanału. Warto subskrybować mój kanał, bo nowe filmiki dodaję w każdy piątek. Zaczynamy!
Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz.
Okej, zacznijmy od odmiany czasownika estar. Jest on nieregularny, ale ta nieregularność dotyczy jedynie pierwszej osoby liczby pojedynczej, czyli ja. Pokażę Wam, jak on się odmienia. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas, ustedes están. Nie zapomnijcie o tilde. Jeszcze raz. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas, ustedes están. I kiedy stosujemy czasownik estar? W jakich sytuacjach jest to konieczne? Po pierwsze, używamy go wtedy, gdy mówimy o lokalizacji osoby, miejsca czy rzeczy. ¿Dónde estás? Estoy aquí. Gdy mówimy o pogodzie. Está soleado. Está nublado. Gdy mówimy o określonym stanie. La ventana está abierta?
Tengo frío. Czasownik estar stosujemy również, gdy mówimy o samopoczuciu. Żeby o to zapytać, używamy znanego nam pytania ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Bien, gracias. ¿Cómo estás? To pytanie, które zadajemy, gdy chcemy poznać kogoś samopoczucie, a odpowiedzi na nie mogą być różne. Spójrzmy na dziesięć przykładów, które zawierają możliwe odpowiedzi. Número uno. Contento. Estoy contento oznacza jestem zadowolony. Możemy też powiedzieć estoy feliz. Jestem szczęśliwy. Możemy również powiedzieć estoy bastante contento. Estoy muy contento. Estoy un poco contento. A nawet no estoy nada contento. Na przykład hoy estoy muy contenta. ¿Y tú? Número dos. Triste. Estoy triste. Jest mi smutno. ¿Cómo estás? Estoy triste. Ay, pobre. Número tres. Aburrido. Estoy aburrida. Co to oznacza? Nudzę się. ¿Cómo estás? Estoy bastante aburrida. ¿Ponemos Netflix? ¡Genial! Número cuatro. Cansado. Estoy cansada. Jestem zmęczona. ¿Cómo estás? Estoy cansada. Acuéstate. Número cinco. Enfadado. Estoy enfadada. Jestem zdenerwowana, jestem zła. Pamiętajcie, że w języku hiszpańskim jestem zły to nie to samo co estoy malo, ponieważ estoy malo oznacza jestem chory. Número seis. Enfermo. Estoy enfermo, tak samo jak estoy malo, oznacza jestem chory. ¿Cómo estás? Estoy enferma. Możemy również powiedzieć estoy resfriada, czyli jestem przeziębiona, lub estoy acatarrada, czyli mam katar. Número siete. Sorprendido.
Wow, estoy sorprendida. Jestem zaskoczona. Daddy Yankee viene a Poznan? Wow, estoy sorprendida. Pokażę Wam teraz wyrażenie, które w Hiszpanii jest bardzo często stosowane, a nie znajdziecie w żadnym podręczniku do nauki hiszpańskiego. Estoy flipando. He ganado la lotería. Estoy flipando. Número siete. Nervioso. Mmm, estoy nerviosa. Estoy nerviosa. Jestem nerwowa, jestem podekscytowana. A nigdy, nigdy oznacza to, że jestem zdenerwowany. W Hiszpanii jestem zdenerwowany oznacza estoy enfadado. En cinco minutos tengo un examen. Estoy nerviosa. Ya empieza el concierto de Nicky Jam. Estoy nerviosa. Número nueve. Decepcionado. Trzeba seplenić. Decepcionado. Rozczarowany, rozczarowana. He visto la última película de Terminator. Estoy decepcionada. I ostatnim zwrotem z naszej listy jest fascinado. Zafascynowany. Estoy fascinada. Jestem zafascynowana. Mil seguidores en YouTube. Estoy fascinada. Gracias. Możemy również powiedzieć estoy alucinada. Albo użyć wyrażenia, którego nauczycie się tylko tutaj. Alucino pepinillos.
Aquí. Alucino pepinillos, de verdad. Alucino pepinillos.
Poznaliśmy już czasownik estar i nauczyliśmy się dziesięciu zwrotów opisujących samopoczucie przy użyciu właśnie tego czasownika. Mam teraz dla Was małą niespodziankę. Przećwiczmy nauczone zwroty razem z naszymi aktorami z hiszpańskiego serialu Dom z papieru. ¿Cómo está Tokio? Tokio está cansada. ¿Cómo está el profesor? El profesor está triste. ¿Cómo está Merlín? Merlín está cansado.
¿Cómo está Nairobi? Nairobi está enfadada. ¿Y cómo está Lisboa? Lisboa está sorprendida. Está flipando. Super! Na tym kończymy dzisiejszą lekcję, ale mam do Was na koniec pytanie. ¿Cómo estás? Czekam na Wasze komentarze, jak się dzisiaj czujecie. Oczywiście w języku hiszpańskim. Jeśli podobała się Wam dzisiejsza lekcja, to łapki w górę i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału już teraz. Co tydzień w piątek wrzucam nowy filmik związany z hiszpańskim. Dlatego już teraz subskrybujcie mój kanał, żeby nic Was nie ominęło. Adios!
Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz.